Witam. Liczby dwa, minus jeden, minus cztery są trzema początkowymi wyrazami ciągu arytmetycznego. Co to znaczy? Że to jest A jeden, że to jest A dwa, a to A trzy. Wzór ogólny tego ciągu ma postać i mamy wybrać odpowiedni wzór. No to sprawdźmy pierwszy. A. Pierwszy wzór sprawdzam. A n równa się minus trzy n plus pięć. Zauważmy, że tutaj mamy indeks n, a tu jest minus trzy razy n. To też jeżeli ja, ja napiszę a z indeksem jeden, to będzie to znaczyło minus trzy, już nie razy n, tylko razy jeden plus pięć. A dwa to będzie minus trzy, już nie razy n, tylko razy dwa plus pięć. A trzy to będzie minus trzy razy trzy plus pięć. No dlaczego? Zobaczmy. Tu jest zamiast n jedynka, to tutaj zamiast n też jest jedynka. Tu zamiast indeksu n jest indeks dwa, to tutaj zamiast minus trzy razy n jest minus trzy razy dwa. To samo tu jest indeks trzy i tu jest razy trzy. No nawet A sto możemy w ten sposób obliczyć, chociaż nie potrzebujemy, to tak przy okazji pokazuję, że to jest minus trzy razy sto plus pięć. Tu jest indeks sto, a tu jest razy sto. Dobra, ale skupmy się na tych trzech, bo mamy A jeden, A dwa i A trzy. A jeden policzmy, ile to jest. To jest minus trzy razy jeden, czyli minus trzy, plus pięć, czyli plus dwa. A jeden jest dwa, pasuje, zgadza się. Sprawdzam kolejne. A dwa to jest minus trzy razy dwa, czyli minus sześć plus pięć, to jest minus jeden. A dwa minus jeden, pasuje. Kolejne sprawdzam. A trzy to jest minus trzy razy trzy, czyli minus dziewięć plus pięć, czyli minus cztery. Też pasuje. A zatem pierwsze, które sprawdziłem, czyli A, jest dobre. Poprawna odpowiedź to A. Reszty nawet nie sprawdzam. Koniec zadania.